Cześć! Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o kilku prezentach, które możecie podarować obcokrajowcom. Są to wszystkie prezenty związane z Polską lub Polakami, także zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. Jeśli chodzi o pierwszą książkę, jest to książka pod tytułem Live the Polish Way of Life, czyli Jakoś to będzie. I tutaj ten polski tytuł też jest oznaczony wersją fonetyczną, żeby obcokrajowiec wiedział, jak to przeczytać. I ta książka jest to taki cukiereczek, można powiedzieć, że wisienka na torcie, dlatego że jest opatrzona pięknymi ilustracjami i fotografiami. I opisuje tutaj życie Polaków, są tutaj także ankiety różne na temat tego, na kogo Polacy zazwyczaj głosują, na co narzekają. Także są też ciekawe dane statystyczne. No i przede wszystkim uważam, że ta książka jest też piękna dla estetów i osób, które cenią sobie rzeczy, które wyglądają pięknie, więc myślę, że sama okładka już wystarczająco zachęca do podarowania jej jakiejś ważnej osobie. Jeśli chodzi o kolejną książkę, czyli Shortcuts to Poland, jest to książka, która będzie prezentem dla osoby interesującej się różnicami kulturowymi, pragmatyką interkulturową, ponieważ opisuje ona życie Polaków z perspektywy osoby, która Polką nie jest. Napisała ją Amerykanka, która ma męża Polaka. I tutaj przytaczane są śmieszne historie, różne anegdotki i myślę, że ma ona takie zacięcie naukowe, więc będzie doskonałym prezentem dla kogoś, kto jest bardziej wtajemniczony w tę kulturowość i w ogóle w historię związaną z kulturą. Kolejna książka będzie świetnym prezentem dla kogoś, kto interesuje się kuchnią, uwielbia gotować, być może kolekcjonuje książki kucharskie. Jest to książka Wild Honey and Rye. I wydaje mi się, że jest to ciekawa pozycja głównie dlatego, że te tradycyjne książki o kuchni polskiej zazwyczaj są ilustrowane nieciekawymi ilustracjami, fotografiami, które są bardzo archaiczne, a ta książka jest wydana w taki bardzo nowoczesny sposób. Pokazuje trochę kuchnię polską jako taką nouvelle cuisine, a mimo wszystko możecie w niej znaleźć bardzo wiele informacji dotyczących takiej tradycyjnej kuchni polskiej i takich typowych przepisów, takich jak gołąbki, pierogi, barszcz, żurek, nawet zupa pomidorowa. Myślę, że jest to bardzo ciekawa pozycja książkowa.
Kolejną książeczką, taką malutką, jest Xenophobe's Guide to the Poles. I jest to taka seria książek Poradnik Ksenofoba. Ja przeczytałam już książki o Holendrach, Anglikach, Francuzach, Kanadyjczykach i Chińczykach, Polakach także. A teraz dlatego zapragnęłam sprezentować ją w angielskiej wersji językowej. Myślę, że jest to fajny prezent dla każdego, nie tylko dla osoby, która interesuje się różnicami kulturowymi, dlatego że jest to cienka książeczka, bardzo szybko się ją czyta. Są tam takie informacje bardzo podstawowe, jeżeli chodzi o Polaków, ale myślę, że można się uśmiechnąć, jak mówi mój kolega z pracy. Także jest to ciekawa pozycja właściwie dla każdego, kto chciałby się dowiedzieć czegokolwiek o Polakach głównie, ponieważ opisuje ona głównie nasze cechy narodowe i Polaków, a nie Polskę jako kraj. Kolorowanki, Niezwykła Polska, Incredible Poland, i myślę, że jest to fajny prezent dla kogoś, kto ma jakieś zacięcia artystyczne. Książka jest o tyle ciekawa, że możecie tutaj też znaleźć jakieś ciekawe informacje na temat Polski w ogóle, czyli nie tylko, bo kolorujemy tutaj miejsca jakieś konkretne, ale także jest na przykład strój tradycyjny i te miejsca są na końcu opisane. Dokładnie gdzie to jest, jak to wygląda, w kolorowej wersji są też opisy po angielsku, co to za miejsce dokładnie, gdzie możemy je znaleźć, także polecam ją nie tylko osobom, które w ogóle lubią kolorować, ale też żeby się dowiedzieć czegoś ciekawego na temat Polski. I ostatnią pozycją książkową będzie książka Speak Polish, A Practical Self-Study Guide. I jest to książka, która opiera się na jednej z najstarszych metod nauczania języków obcych, czyli metodzie gramatyczno-tłumaczeniowej, o której podlinkuję Wam kilka informacji w opisie. I tak jak mówię, właśnie na jednej stronie możecie zobaczyć tutaj zdania po angielsku, na drugiej stronie po polsku i opiera się ona na tłumaczeniu tych zdań. I z tyłu możecie też znaleźć płytkę. O książkach do nauki języka polskiego będę mówić w odrębnym filmie, ale chciałabym Wam wyróżnić tę, ponieważ uważam, że jest dość nieszablonowa. Jeśli chodzi o moje propozycje książkowe, to już jest wszystko. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i mam nadzieję, że wybierzecie sobie coś dla siebie. Cześć!
Shatter me, change my disinclination, reserve a hastily keen-eyed pleasure, 25.